Inwestycje finansowane albo współfinansowane przez samorząd województwa dolnośląskiego to zarówno te, które wprost służą wszystkim mieszkańcom regionu, jak i te, które wpływają na podnoszenie poziomu życia w poszczególnych częściach Dolnego Śląska. Na tym polega zrównoważony rozwój, który jest ideą przyświecającą od lat dolnośląskim samorządowcom przy podejmowaniu decyzji o przeznaczeniu funduszy na konkretne inwestycje. Wśród takich lokalnych inwestycji, które wpływają jednak i na funkcjonowanie całego regionu, są budowy obwodnic dolnośląskich miast. A jedną z nich jest obwodnica Bolesławca.
Przystępujemy do budowy drugiego etapu obwodnicy Bolesławca. Pierwszy i trzeci już został wykonany. Te poprzednie odcinki kosztowały w sumie ponad sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Ten jeden sześciokilometrowy to około sześćdziesiąt pięć milionów. Połączy Łąkę z rondem w Kruszynie. Finansowany będzie z obwodnic, z budowy obwodnic miast, sześćdziesiąt procent dotacji z budżetu państwa i czterdzieści procent wkładu własnego. To jest dobra wiadomość dla mieszkańców Bolesławca, długo oczekiwana. Ten ciężki ruch zostanie wyprowadzony z Bolesławca, nie będzie taką uciążliwością dla mieszkańców.
Wybudowane już ze środków będących w dyspozycji samorządu dolnośląskiego dwa odcinki obwodnicy Bolesławca wyprowadziły ruch samochodowy z miasta w kierunku południowo-wschodnim. Nie trzeba więc już wjeżdżać do miasta, jadąc na przykład z Lwówka Śląskiego do Legnicy, czy chcąc włączyć się w autostrady A cztery i A osiemnaście.
Drugi etap, tak żeby zakończyć tę inwestycję, zaczyna się na nowo wybudowanym rondzie, które powstanie obok istniejącego ronda Solidarności w Kruszynie. To jest mniej więcej na wysokości sklepu Dino i wypożyczalni przyczep. I następnie wjedzie na północ aż do zjazdu na autostradę. Proszę zwrócić uwagę, ponieważ tu jest dużo różnych plotek, historii, opowieści, że całość przebiegu obwodnicy jest poza Bolesławcem.
Starania samorządowców Bolesławca i powiatu bolesławieckiego o przeprowadzenie tej inwestycji od początku znalazły zrozumienie w samorządzie wojewódzkim. Ich współdziałanie przyniosło już efekty w postaci dwóch istniejących odcinków obwodnicy i nic nie wskazuje na to, by zagrożona była budowa tego ostatniego.
Moim zdaniem nie ma żadnych zagrożeń. Prace projektowe trwają pełną parą. Z R I T również powinnie, powinniśmy otrzymać. Sprawdzona firma, a więc jestem spokojny o to, że ta inwestycja, ta inwestycja będzie w terminie oddana. Jeżeli popatrzymy też na te inwestycje, które były i poprzednio realizowane, one były, trzymały się harmonogramu, były realizowane tak, jak były zaplanowane.
Prace w tym względzie trwają już od jakiegoś czasu i skonkretyzowała się w szczegółach koncepcja tej części obwodnicy. W efekcie więc Bolesławiec będzie mógł być omijany w tranzycie na kierunkach od południowego poprzez wschodni i na tym północnym kończąc. Pozwoli to między innymi na znaczące ułatwienie w podróżowaniu z Jeleniej Góry na północ aż na wybrzeże Bałtyku. Temu też będzie służyć przebudowa ostatniego już odcinka drogi wojewódzkiej dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
Ogromną wagę przywiązujemy do infrastruktury drogowej, w tym duże znaczenie ma droga dwieście dziewięćdziesiąt siedem, a więc od granic z województwem lubuskim. Został wyremontowany ten odcinek do, aż do Lwówka i teraz chcemy dalej modernizować i prace projektowe trwają od Lwówka do, poprzez Pasiecznik do Jeleniej, Jeleniej Góry.
W powiecie bolesławieckim poza tymi wspomnianymi drogami fundusze samorządu wojewódzkiego wsparły również inwestycje drogowe w gminach.
Jeżeli chodzi o tą infrastrukturę drogową, to z środków unijnych, ale również z budżetu województwa od dwa tysiące dwudziestego roku w poprzednim okresie progra-, programowania to jest kwestia budowy drogi Osiecznica Świętoszów. Koszt około osiemnastu milionów, z tego czternaście milionów pochodziło z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego.
To wszystko ułatwienia dotyczące ruchu samochodowego, ale samorząd dolnośląski prowadził i prowadzi też inwestycje, które rozwijają komunikację kolejową w regionie.
Jesteśmy takim bardzo dobrym przykładem rewolucji kolejowej, bo ponad trzysta kilometrów szlaków kolejowych, które zostały wyłączone z ruchu, były nieczynne, przejęliśmy je, rewitalizujemy. W momencie, kiedy przejmowałem te drogi, bardzo wiele osób wątpiło, mówi: słuchaj, co robisz, to zajmie ci około stu lat rewitalizacja tych linii. W chwili obecnej, w ciągu tych ostatnich pięciu lat nie dość, że zostały przejęte, co nie było też sprawą taką łatwą, te odcinki przede wszystkim od P K, P K P P L K i P K P S A, to już ponad sześćdziesiąt procent jest zrewitalizowanych w trakcie rewitalizacji lub przygotowywane są dokumentacje do, do rewitalizacji.
Szczególnie przywracanie połączeń kolejowych w regionie znacząco wpływa na likwidację ograniczeń komunikacyjnych Dolnoślązaków. Pozwala bowiem łączyć małe miejscowości z dużymi ośrodkami miejskimi i to w przyjaznej i dla pasażerów, i dla środowiska formie komunikacji kolejowej. A tam, gdzie nie było i raczej nie będzie linii kolejowych, uzupełnieniem są autobusy Kolei Dolnośląskich, które dowożą pasażerów do stacji kolejowych.
Na odcinkach, które są przygotowywane do realizacji i wykonania inwestycji, uruchomiliśmy kolej na, na kołach. Są to autobusy, wynajęte autobusy z logią, z logiem Kolei Dolnośląskiej skorelowane z rozkładem jazdy, po to, żeby mieszkańcy mieli, przyzwyczaili się, mieli tam pewność, że jest to coś stałego, że nie jest to nic okresowego.
Te działania samorządu dolnośląskiego to przemyślana strategia, która znowu nawiązuje do idei zrównoważonego rozwoju regionu.
Bardzo nam zależy na tym, żeby w dobrze pojętym słowa znaczeniu prowincja nie, nie wyludniała się. Jeżeli w ciągu krótkiego okresu czasu, powiedzmy do godziny, przemieścimy się do miejsca pracy, do miejsca nauki, będziemy mogli ko- korzystać z wysokospecjalistycznych szpitali, z instytucji Kultury, załatwić sprawy te, które nie możemy załatwić w mniejszych ośrodkach, to zostaniemy na miejscu. To wcale nie musimy się wyprowadzać do większych ośrodków, żeby pracować, studiować, uczyć się czy korzystać z dobrodziejstw tych, których na miejscu nie mamy. Ten ogromny kapitał ludzki pozostanie w tych małych miejscowościach.
I przynosi to zakładane efekty. A przykładem tego jest choćby Bolesławiec. Wprawdzie i tutaj występują migracje ludności, ale mieszkańcy miasta wyprowadzają się najczęściej na dobrze skomunikowane z Bolesławcem tereny wiejskie okalające miasto. Natomiast zauważalne jest też osiedlanie się ludzi spoza miasta i jego okolic albo zatrudnianie się w tutejszych przedsiębiorstwach mieszkańców tych okolic, którzy w dogodny sposób mogą dostać się do miejsca pracy samochodem bądź koleją.